A dzisiaj gmina Mszana Dolna, miejscowość Gruszowiec. I idziemy tam na Ćwilin. A ostatnio byliśmy na Śnieżnicy. I bar pod Cyckiem. No i cześć siemano. Witam na kolejnej podróży. Dzisiaj, jak na wstępie pokazałem, spod baru pod Cyckiem, z płatnego parkingu, wyruszamy na Ćwilin. Znowu dzisiaj Beskid Wyspowy w Małopolsce. Mamy 9 marzec. Piękna, słoneczna niedziela. Na samochodzie mi się świeciło 18 stopni. No i jak w taką pogodę siedzieć w domu? Zapraszam do oglądania. I z tego miejsca idziemy na górę Ćwilin. Jak już wspominałem, 1072 metry nad poziomem morza. Dystans do pokonania to jest 2 km. No oczywiście tu z Gruszkowic, Gruszkowca niebieskim szlakiem to jest 2 km, bo jeszcze są inne podejścia. Ja idę tym. Przewyższenia około 350 chyba metrów i czas szacowany godzina 10. Zobaczymy, odpalamy zegarek i zaczynamy. Za nami śnieżnica, niebieski szlak oznaczone. Asfalt się skończył. No i standardowo. W końcu prawie wiosna. <laughs> I błotko. A jak tu jest szlak? Po 10 minutach drogi mamy śnieg. Taki piękny widok. Ale cudownie. A już widać wszędzie bazie. Chyba już wiosna mocno puka.
Przyznam, że stromo. Nie widać, ale jest stromo. Po 50 minutach taki piękny śnieg. A szlak jest tu. No i jak widać za mną kolejny szczyt Beskidu Wyspowego zaliczony, teraz Ćwilin, 1072 metry. A za mną takie widoki. Niesamowicie widokowa góra.
W tą stronę ładne widoki przez drzewa. A tutaj też całkiem bajlanta. Mogielica i wieża. Tutaj mamy wieżę na Gorcu. Lubomir. Tatry. A tam przebijała się wcześniej Prawie Góra. Niesamowite widoki. Dopiero zdobyłem 4 szczyty Beskidu Wyspowego, ale chyba Ćwilin bije na głowę wszystkie. No, na Mogielicy byliśmy, ale wtedy jakoś ta widoczność była taka trochę okrojona, a dzisiaj widać Tatry niesamowicie, wszystko widać. No i tym samym szlakiem schodzimy w dół. Tutaj takie fajne drzewa rosną, strasznie krzywe. <coughs> I tu jeszcze mamy widok w stronę Limanowej. Tu mamy chyba Tymbark, a później jest Limanowa, a później Nowy Sącz.
O, jest mój bałwanek. Wiosna. A tu za mną jest szczyt, na który wchodziłem jakieś 3 tygodnie temu. Śnieżnica. Jeśli chcesz zobaczyć relację z wyprawy na tą górkę, kliknij, tu gdzieś u góry będzie link. Bardzo zapraszam. Tam mamy Mogielicę. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda mogielica, kliknij tu, będzie link. A jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda szczebel, kliknij tutaj w link, pojawi się. Też byłem dosłownie tydzień temu na tamtej górce. Przed nami jeszcze kilka szczytów Beskidu Wyspowego. Także zapraszam na kolejne przygody. Taki ładny widoczek przede mną. Tam będzie Tymbark, dalej Limanowa. No i przed nami bar pod Cyckiem. Tam jest parking. Kończymy na dzisiaj tą wyprawę. Przygoda z Ćwilinem się zakończyła. Dystans, jaki pokonaliśmy, to 4 km. Z nagrywaniem zeszło mi się 2 godziny 15 minut podejść. Wcześniej mówiłem, że przewyższenie jest 350 metrów. Trochę się pomyliłem, bo jest prawie 400, 390 tam z kawałkiem.
Także udało się zdobyć kolejny szczyt Beskidu Wyspowego. Dziękuję za wytrwanie do końca i pozdro.